Hej, dzień dobry, witajcie ponownie, zapraszam Was na nowy filmik i będzie dzisiaj pogadanka, a właściwie temat o pieniądzach. Jak wiecie, pieniądze to jest bardzo ważna kwestia ostatnio i ja pokażę Wam dzisiaj trzy drogie produkty do makijażu twarzy i wspólnie sobie przemyślimy kwestię, czy warto wydawać aż takie po prostu setki złotych na podkład, czy to po prostu jest warte swojej ceny. Powiem Wam moją opinię, co ja myślę na ten temat. Myślę, że to jakby teraz jest bardzo istotne, ponieważ jak wiadomo, inflacja szaleje, a każda z nas nadal chce wyglądać dobrze i szukamy różnych rozwiązań, dzięki czemu nam po prostu to się uda i nie będziemy musieli kupować podkładów z tej mega, mega niskiej półki. Także myślę, że fajny temat. Myślę, że Wam co nieco opowiem o tych kosmetykach, które Wam tutaj dzisiaj pokażę. To są trzy rzeczy. To będzie podkład, korektor oraz puder. I to są produkty z wyższej półki, jakie myślę, że są takie hity, właściwie hity z Sephory, które właściwie ma każdy i każda na pewno wizażystka, myślę, że ona powinna je mieć, więc pokażę Wam w ogóle, czy warto kupować takie coś czy w ogóle zwykły śmiertelnik po prostu jest sens to kupować i tyle. Także zostańcie ze mną. Ten przydługi wstęp mamy za sobą, więc zaczynamy. Zacznę od podkładu i podkładem, który będę używała sobie dzisiaj, to będzie podkład Dior Backstage. Ja mam w kolorku, już Wam mówię, 1N i on jest dla mnie troszeczkę za ciemny, ale ja go sobie pomieszam zaraz po prostu z tym niedrogim miksem, kolor miksem z Kobo i to jest bardzo fajna opcja, macie drogi podkład, ale jest na przykład za jasny czy za ciemny, to możecie sobie zawsze po prostu dołożyć takiego właśnie miksa do danego podkładu i podkład jakby nie zmienia w ogóle swojej formuły, swojej konsystencji, jakby nie zmienia w ogóle on jakby swojego zadania, ale kolor jakby ulega zmianie, czy też w jedną, czy też w drugą stronę. Ja sobie dołożę troszeczkę tego miksa, bo dla mnie ten podkład 1N jest za ciemny. I ten podkład, ja sobie go wstrząsnę, on jest dość jakby lekki. Ja się sama zdziwiłam, że on jest aż tak po prostu lejący. Zobaczcie, on ma kolor taki. O, zobaczcie, już leci. No, wygląda w ten sposób. Kolor jest, powiedziałabym, niby neutralny, ale on jest bardziej troszkę w takie chłodne tonacje. Ja nałożę sobie go pędzlem i nakładam ten podkład pędzlem. I to jest pędzelek z Ibra F07. On jest taki ścięty. On może być ten pędzel albo do bronzera, do pudru, do czego chcecie. Ja go po prostu nakładam. Fajnie mi się nakłada nim podkład, bo on jest taki bardzo, bardzo taki giętki. I co o tym podkładzie mogę Wam powiedzieć na pierwszy rzut oka? Czy to nie jest moje pierwsze użycie, żeby nie było. Ale on jakby jest bardzo lejący. Krycie możecie sobie budować, czyli możecie mieć krycie delikatne, możecie mieć krycie mocniejsze. On, powiem szczerze, takich cer, które są tłuste, nadaje się średnio, bo on jakby na mojej skórze, która jest teraz tłusta, właściwie w ogóle nie zastyga. On zostawia taką lepką warstwę na buzi. Ja ten efekt średnio lubię, więc jakby ja tak ten podkład Zostawiam dla klientek, które mają po prostu na przykład suchą skórę bądź po prostu normalną skórę. Nie używam tego podkładu na klientkach, które mają tłustą, bo wiem, że on jakby nie przetrwa, nie wiadomo ile, w sensie przetrwa długo, bo on jest długotrwały, ale będzie się bardzo szybko świecił, a wiadomo, że jak jest jakieś wesele czy jakaś okazja, to nie chcemy gonić do łazienki się pudrować praktycznie cały czas. On na skórze wygląda po prostu pięknie, bardzo ładnie wyrównuje nam koloryt buzi, bardzo ładnie jakby w ogóle ta skóra, faktura skóry jest wyrównana. Ja mam pory, które są po prostu dość mocno widoczne, a on mi te pory ładnie jakby gasi. Więc to jest spoko, spoko efekt. Fajne jest też to, że trzeba go dosłownie odrobinkę nałożyć, żeby on nam starczył na całą twarz, czyli jest po prostu mega, mega wydajny. Jeśli chodzi o porównanie go z innymi produktami, to szczerze powiem, że właściwie jeden podkład mi przychodzi do głowy i to jest mój absolutny ulubieniec, to jest właściwie Revlon Color Stay, którego podobno już wycofali i ku mojemu przerażeniu nie sprawdzałam, czy to się w ogóle faktycznie zadziała, ale były takie pogłoski, że oni ten podkład wycofali, a ten podkład moim zdaniem był najlepszym podkładem drogeryjnym, jaki mogłyście kupić i mogłyście dostać. Był dla mnie nie do podrobienia. Także tu macie, powiedzmy, ile on kosztuje, czekajcie, że Wam sprawdzę. On kosztuje 215 zł za 30 ml ten podkład, a Revlon kupicie za około 40 czy może nawet mniej teraz złotych w internecie. Więc jakby jeśli chodzi o jakby sam jakby prestiż i sam fakt, jakby, że mamy na sobie drogi podkład, to Dior oczywiście super. Jeśli chodzi o jakby podobne wykończenie i trwałość, to wydaje mi się, że Revlon jest bardzo, bardzo podobny. O, i on tak niby zastyga, niby ma być trwały i zastygający, ale na mojej buzi on jest jakby cały czas go czuję, że on mi się tak delikatnie po prostu klei. Ja nie lubię tego efektu, ale no tak, czuję, że on jest po prostu taki cały czas jakby był mokry. Ok, zrobiłam sobie brwi i zanim przejdziemy sobie do korektora, bo korektor będzie kolejnym jakby tym droższym produktem, już użyję sobie konturu, który jest po prostu powiedzmy tym niższym, tą niższą półką i to jest stick z Kiko i on ma numerek 201 i szybko sobie tą buzię tutaj z Wami wykonturuję i też robię to pędzlem, tym samym, którym nakładałam podkład. Konturuję sobie szybko. No i ten podkład właściwie dalej jest taki, może troszkę mniej lepki, ale dalej jakby go po prostu czuję, że on tam na tej twarzy leży. No nie jest to podkład lekki, jakby jest on wyczuwalny jakby na skórze, tak podczas noszenia. No ale to jest podkład na jakieś, wiecie, takie specjalne wyjścia, nie na co dzień, bo no na co dzień jest, wydaje mi się, że jest troszeczkę za ciężki, chyba że go nałożycie naprawdę w bardzo małej warstwie, to wtedy spoko. Ok, szybki kontur. Kontur to podstawa, powiem Wam szczerze.
Jeśli chodzi o korektor, to mam tutaj korektor z Too Faced Born This Way i ja mam w kolorze Almond, który jest oczywiście na mnie za ciemny, bo ja jestem teraz mega biała i również go połączę z tym miksem z Kobo. Bardzo fajne jest to, że ten korektor ma ogromną pojemność, czyli on właściwie, czekajcie, ile on ma? 13,5 ml, a taki powiedzmy standardowy, nie wiem, niech będzie Catrice, który mam pod ręką, ma mililitrów 4, czyli on jest teoretycznie 3 razy większy jak normalny, po prostu normalny korektor. I wydaje mi się, że przez to jakby ta cena, która jest, już Wam powiem, oczywiście moją ściągę sobie tu włączę na telefonie. I tak, ten korektor na Sephorze kosztuje 165 zł, więc jakby no, za taką pojemność to jest no, duża cena jakby cały czas, jakby nie było, ale uważam, że to jest bardziej na pewno opłacalne niż po prostu podkład, który ma mililitrów 30, czyli 2 razy mniej i kosztuje powiedzmy, no może nie drugie tyle, ale na pewno go zużyjecie 4 razy szybciej niż ten korektor. Korektor ma taką po prostu dużą, dużą szpatułę i on ma kolor dość żółtawy, ale dobrze, bo ja jestem taka bardziej, wiecie, żółta niż chłodniejsza. I nakładam go właściwie tyle, czyli tyle, co wzięłam sobie z tej szpatułki, nawet jeszcze mniej. I nakładam odrobinę tego miksa i obawiam się, że ten korektor jeszcze za dużo go nabrałam, bo on jest bardzo, bardzo wydajny. Pomieszam sobie to tutaj na ręce. Troszkę rozjaśnię, myślę, że będzie spoko. Ok, i nałożę, już za dużo go wzięłam, tak już widzę. I nałożę go sobie pod oko, na nos, na brodę muszę go zużyć i na czoło. I zobaczcie, jeszcze mi tyle go zostanie. Ok, i nałożę go sobie. Jezu, mega za dużo go wzięłam. Ale dam go też na powieki jako po prostu baza. Widzicie, jaka to jest, jaki on jest wydajny. <laughs> Barwy wojenne, co? I ten korektor też nie jest jakiś mega, wiecie co, leciutki i wodnisty, bo on ma taką dość ciężką i suchawą konsystencję, ale moim zdaniem ma tak genialne krycie i tak pięknie wygląda pod okiem. Oczywiście pod okiem nie nadaje się dla osób, które są jakby, wiecie, starsze, takim powiedzmy wieku pani, nie wiem, 40 mocno plus, 50 plus i wyżej, bo on może podkreślić mocno zmarszczki i mocno może podkreślić po prostu no właśnie te nierówności, które mamy już pod oczami i może mocno w nie wchodzić. Także dla młodszych osób zdecydowanie super sprawa. No krycie ma po prostu piorunujące, przykrywa wszystko, co się tylko, właściwie co się tylko da. No bez oczu to wyglądam biednie niezrobionych, no ale okej.
Kolejna rzecz, czyli puder, i puder to jest również Too Faced i mam, to jest ta sama seria, czyli Born This Way i ja mam w kolorku Translucent, czyli transparentny i on ma pojemność, już Wam mówię, 17 gramów i cena, nie przygotowałam się z tymi cenami, przepraszam. Puder kosztuje 175 zł na Sephorze. Bardzo fajne jest to, że on ma, zobaczcie, zamykane to sitko, czyli nic Wam się nie sypie gdzieś, jak otwieracie, wiecie, nie wybucha Wam ten puder. On ma po prostu zatykane sitko takim wieczkiem i jakby to odróżnia właśnie te górnopółkowe produkty, że one są jakoś zawsze zabezpieczone i to wszystko po prostu wygląda bardzo elegancko i tak wiecie, żeby Wam ułatwić po prostu życie. I ja sobie tak zrobię, wysypię sobie na wieczko tego pudru troszeczkę. Zauważam, że ten puder troszeczkę przyciemnia nam jakby to, co mam na buzi, już zwłaszcza korektor. Nie wiem, z czego to wynika, ale on nie jest jakiś po prostu biały. On ma bardziej taki żółtawy kolor. No nie wiem, troszeczkę na pewno przyciemni okolice pod okiem, ale wygląda bardzo, bardzo ładnie, więc nakładam sobie go takim puszkiem, niedużo i po prostu wklepuję sobie pod oko. On robi po prostu efekt Photoshopa. Totalny efekt Photoshopa. Także jeśli lubicie na twarzy mat, i to taki mega mat, który wygładza Wam pory, wygładza wszelkie jakieś niedoskonałości, to to jest produkt dla Was. No. Zwłaszcza jeśli na przykład użyjecie go do tego właśnie pudru puszek, to on zrobi taką robotę, że głowa mała. Okej, tu sobie troszeczkę jeszcze wklepię w te moje najgorsze, najbardziej świecące miejsca. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie, jak on wygładza mi buzię. On po prostu mega, mega wygładza twarz. No on wygląda nieprawdopodobnie na buzi. Dobra. Zrobię sobie oko, szybki makijaż oka. Wracam do Was z podsumowaniem i moją opinią na temat tych trzech wysokopółkowych rzeczy. Czy warto to kupić, czy warto to mieć, czy może warto kupić sobie kilka rzeczy tańszych na dłużej? Poczekajcie, zaraz do Was wracam. Ok, jestem, gdybyście pytały, co mam na ustach, to to jest pomadka z Sephory, taka czarna i ona ma numerek, o matko boska, nie wiem, jestem tak ślepa, napiszę Wam pod spodem, przepraszam, ale jestem ślepa jak kret. Ona ma takie, zobaczcie, aksamitne opakowanie.
Mega, mega piękna, mocna czerwień. Ale wracając do tematu naszego filmiku, czy warto inwestować w drogie kosmetyki? Myślę, że jednak coś w tych drogich kosmetykach takiego jest, że po prostu warto wydać na nie troszkę grosza. Jeśli chodzi na przykład o ten podkład, to ja mam jakby do podkładów mam jakby troszkę mieszane zdanie, bo jakby jestem w stanie uzyskać podkładami powiedzmy z niższej półki, nie mówię tymi mega tanimi, tych z niższej półki jestem w stanie uzyskać bardzo, bardzo podobny efekt. Jeśli chodzi o trwałość, to macie bardzo dużo kosmetyków, podkładów na rynku, które są równie trwałe jak te droższe. To jest właśnie wspomniany wcześniej Revlon. To jest na przykład ten Maybelline taki matowy, czekajcie, pokażę Wam go, bo mam gdzieś akurat pod ręką. Chodzi mi o ten, to jest Maybelline Super Stay i on daje Wam totalnie matowe wykończenie i totalną, totalną trwałość. I to jest podkład powiedzmy 3 albo 4 razy tańszy niż ten Dior czy na przykład Estée Lauder. Mamy również Golden Rose, który też jest bardzo, bardzo trwały. I to są podkłady, które kupicie powiedzmy do, nie wiem, sumy 50 zł, więc jakby jeśli chodzi o to, to na pewno mamy jakby większe pole do popisu niż na przykład jeśli chodzi o korektory. Także jeśli chodzi o podkłady, to tak jak mówiłam wcześniej, jestem w stanie znaleźć coś tańszego, co będzie równie trwałe i będzie równie dobrze wyglądało, chociaż ten wygląda pięknie, ale myślę, że tańsze jakby cenowo produkty też będą wyglądały bardzo, bardzo podobnie. Jeśli chodzi o korektor, to jest jakby troszeczkę gorzej, bo wiem, że z tych takich korektorów, wiecie, z niższej półki, tych drogeryjnych jest ciężko znaleźć korektor, który będzie chociaż w połowie tak dobry jak ten właśnie z Too Faced. Ja ten korektor uwielbiam, dlatego że on ma ogromną pojemność, ma przepiękne, przepiękne krycie. Kolor <laughs> kwestia gustu, bo trzeba sobie go dobrze dopasować, ale dla mnie póki co jest bezkonkurencyjny, jeśli chodzi o to, jak on wygląda pod okiem. Naprawdę, jest po prostu przepiękny. Jeśli chodzi o puder, również ten Too Faced Born This Way, dla mnie wygląda on bardzo, bardzo dobrze na buzi, chociaż jeśli miałabym szukać czegoś, co wygląda podobnie i daje taki efekt Photoshopa, to jest to puder z Maybelline i nie wiem, jak on się nazywa, on nazywał się kiedyś, czekajcie, muszę się posiłkować tym telefonem, bo po prostu zwariuję. Puder, czekajcie, ten. On teraz nazywa się Lasting Fix i on wygląda w ten sposób. To jest taka fioletowa zatyczka i on robi na buzi totalny, totalny Photoshop. I to jest jakby tańszy zamiennik, powiedzmy, tego Too Faced i on kosztuje teraz, uwaga, 27 zł, a ten kosztuje ile? 170. Więc jakby tutaj jest kwestia sporna, czy warto kupować taki drogi puder, czy nie. Ja jestem zdania, że na pewno warto inwestować w ten korektor, bo jest on dla mnie po prostu genialny. Także jeśli chodzi o mnie, to oczywiście ja Wam polecam przetestować sobie ten korektor. Jeśli macie kasę, stać Was na to, kupcie ten korektor i na pewno się nie zawiedziecie, zwłaszcza że on ma ogromną pojemność, przez co macie go na bardzo, bardzo długo.
Ok, także tak to wygląda, jeśli chodzi o mnie. Ja oczywiście zawsze znajdę sobie coś tańszego, bo uważam, że nie warto przepłacać, naprawdę nie warto. Mamy w tym momencie tak ogromny wybór kosmetyków właśnie z tych takich z drogerii. Są w tak świetnej jakości, że naprawdę ciężko jakby tym takim markom, powiedzmy sephorowskim, douglasowym, ciężko zaskoczyć czymś, co po prostu powiecie, wow, ale super, tego jeszcze nie było. Jakby wszystko już na naszym rynku chyba się pojawiło. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby coś nowego się na tym znalazło i żeby nas wprawiło po prostu w osłupienie. Ale tak jak wcześniej, ja polecam korektor, puder znajdziecie tańszy, to Wam gwarantuję, podkład również, także to jakby nie warto przepłacać. Jeśli na przykład malujecie klientki zawodowo, to oczywiście warto mieć coś w swoim kufrze droższego, bo to też jakby podnosi, to jest dla mnie głupie, bo jakby to nie kosmetyki same robią makijaż, tylko jakby to robi wizażystka, jakby to jest jej umiejętność, żeby ten makijaż był trwały i tak dalej. Ale oczywiście wiadomo, lepiej to wygląda dla klientek, że mają takie po prostu poczucie, że są malowane kosmetykami z wyższej półki. Ja to oczywiście rozumiem, bo to jest jakby też jakiś prestiż, też jakby cena makijażu musi być gdzieś jakby zawarta i uważam, że jako wizażysta musicie mieć coś z górnej półki, bo naprawdę jest to trwałe i jest to dobre i jakby podnosi teoretycznie to Waszą wartość, jeśli chodzi o wartość Waszych usług. Ale jeśli malujecie na przykład same siebie, to myślę, że jest dużo, dużo rzeczy, które możecie kupić dużo taniej i są naprawdę bardzo, bardzo podobnej jakości. Ok, tym akcentem się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, papa, do następnego.